Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś pokażę Wam, jak ułożyć układankę Pyraminx metodą LBL. Będzie to się składało z ułożenia pierwszej warstwy, do której nie potrzebujemy żadnego algorytmu, oraz ułożenia ostatniej warstwy. I będą tam trzy przypadki i do każdego z nich potrzebujemy jeden algorytm. Pierwszym etapem ułożenia układanki Pyraminx jest zrobienie żółtego krzyża. Na początku musimy znaleźć wierzchołek, który nie zawiera w sobie żółtego. Ten zawiera żółty i ten za to nie zawiera żółtego. Więc wiemy, że naprzeciwko tego wierzchołka, na tej ściance, która jest naprzeciwko, czyli to będzie ta ścianka, gdyż jest ona jakby naprzeciwko tego wierzchołka, będziemy na niej układali żółty krzyż. Krzyż wygląda o tak, tak jak znaczek Mitsubishi. To jest krzyż, właśnie te trzy. Nie da się go ułożyć żadną metodą. Po prostu jest to zupełnie intuicyjne. Tutaj widzimy, to musimy dać do tej, tutaj widzimy taką jakby taki diamencik, to musimy go dać do dolnej warstwy. To tutaj też jest to tak i szukamy kolejnego, jest tutaj, więc musimy go podsunąć tu tą warstwę. I takim właśnie sposobem mamy żółty krzyż. Kolejnym etapem jest ułożenie poprawnej ścianki. Poprawna ścianka wygląda o tak, że na dole mamy całe żółte i tutaj mamy tak jakby jedną taką warstwę poprawnie ułożoną. Aby to zrobić, niepotrzebny nam jest żaden algorytm. Po prostu musimy znaleźć wszystkie jakby takie środki, które zawierają w sobie żółty i jakiś inny kolor. Tak więc szukamy. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi, a tutaj jest trzeci. Najłatwiej będzie nam wpiąć ten, gdyż jest on jakby wypięty, bo wszystkie klocki, żeby je wpiąć, muszą być tutaj, na tej warstwie. No więc wpinamy to tak samo jak w metodzie LBL w kostce 3x3. Tak więc robimy tak, żeby kolor, tutaj jest kolor czerwony, bo chcemy ten klocek wpiąć tutaj. Gdyż to jest jego miejsce, bo to jest klocek czerwono-żółty, to powinien być wpięty tutaj. Tak więc tutaj, jeżeli to jest kolor czerwony, to musi się zgadzać z tym kolorem z tej ścianki, gdzie chcemy go wpiąć, czyli musi być o tak. Tak musi być klocek ustawiony. I żeby go wpiąć, po prostu podajemy tą ściankę do góry, przesuwamy tą i wpinamy. No i mamy ten klocek wpięty. Szukamy kolejnego żółtego. Tutaj jest klocek żółto-zielony. Jego miejsce jest tutaj. Tutaj. Więc ten kolor musi się zgadzać z tym kolorem, czyli przesuwamy ten klocek tak. I idziemy tym do góry. To przesuwamy tak, żeby to wpiąć i do dołu. I został nam już ostatni klocek do wpięcia. Jest to niebiesko-żółty.
Musimy go wpiąć w to miejsce. Jak widać, ten już jest poprawnie ustawiony, gdyż te dwa kolory się tutaj zgadzają. Więc dajemy tą warstwę to do góry, przesuwamy klocek i wkładamy. I takim właśnie sposobem mamy ułożoną pierwszą warstwę. Kolejnym etapem jest to już ostatni etap, lecz występują w nim trzy przypadki. Jest to ułożenie tej ostatniej ścianki, czyli ogólnie tych trzech klocków, poprawne ich włożenie. Aby poprawnie ułożyć ostatnią warstwę, górna warstwa musi być obrócona tak, aby te klocki, te kolory tutaj się zgadzały. Czyli to jest taki zielony diamencik, to on musi być podsunięty pod tę zieloną warstwę. Czyli jest tak. O tak właśnie. I tutaj mamy właśnie, to już jest poprawne. Teraz zostało nam jedynie poprawne wsadzenie tych tutaj klocków, tych trzech, gdyż one nie są w ogóle poprawnie wsadzone. Tak więc szukamy klocków, w których jeden kolor się zgadza. W tym klocku żadne kolory się nie zgadzają. W tym się zgadza czerwony, gdyż jest on jakby w poprawnym miejscu, a w tym się zgadza niebieski. Tak więc trzymamy Pyraminxa tak, aby mieć te dwa klocki, w których jeden kolor się zgadza przed sobą. A właśnie tak, gdyż tutaj ten się nie zgadza. I wykonujemy następujący algorytm. Jeżeli trzymamy tak klocek i po prawej stronie widać, że się zgadza, to zaczynamy lewą ręką. A w sytuacji, gdy po lewej stronie się zgadza, zaczynamy prawą ręką. Czyli teraz zgadza się po prawej, więc zaczynamy lewą ręką. Wykonujemy algorytm dół, dół, góra, góra. Obracamy kostkę tak. Dół, góra, góra, dół. I takim sposobem mamy ułożoną całą układankę. Jeżeli klocek, który się zgadza, jest po lewej, czyli w tym przypadku jest to ten, to trzymamy kostkę o tak, gdyż ten się zgadza i ten się zgadza, ten się nie zgadza. I robimy algorytm prawą ręką tym razem. Czyli tak, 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 tak. Tym razem obracamy kostkę w tą stronę i robimy taki algorytm. I tak właśnie mamy całą kostkę ułożoną. Zostały nam tylko dwie sytuacje do opracowania jeszcze. Kolejna sytuacja jest taka, gdy żaden klocek nam nie pasuje i żaden z jego kolorów również. Tutaj jak widać te klocki powinny być przesunięte w prawo. Te powinny też być w prawo, czyli trzy, tutaj powinna być w ogóle rotacja w prawo jakby tego. Tak więc tutaj jest jeden algorytm. Jeżeli klocki idą w prawo, to zaczynamy lewą ręką i robimy o tak.
I tak mamy całą układankę ułożoną. Jeżeli te klocki powinny iść w lewo, bo te powinny być tutaj, te dwa czerwone tutaj, powinny iść w lewo, to wtedy zaczynamy prawą ręką. I robimy następujący algorytm. No i tak właśnie udało nam się ułożyć całą układankę Pyraminx. Została nam ostatnia sytuacja. Według mnie jest ona najłatwiejszą sytuacją, gdyż po pierwsze nie ma tam jakby dwóch możliwości i według mnie najszybciej się układa. Jest to następująca sytuacja. Nie pasują nam dwa klocki w ogóle, ale trzeci nam tutaj pasuje. I w tym przypadku trzymamy kostkę tak, abyśmy widzieli te dwa niepasujące klocki. I teraz obojętnym, znaczy teraz zaczynamy prawą ręką i wykonujemy taki algorytm. Dół, dół, góra, góra. Obracamy kostkę, tak. I wykonujemy góra, góra, dół, dół. I tak właśnie mamy całego Pyraminxa ułożonego. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. I zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików.